Cześć, dobrze, że znowu jesteś. Muszę Ci podziękować. Podziękować za tak pozytywny odbiór mojego pierwszego filmiku z tej serii. Dodałaś mi naprawdę odwagi do nagrywania, no i wiatru skrzydła, także dzisiaj też pogadamy. Pogadamy o Tobie. Nigdy Ci tego nie mówiłam, bo być może nie było okazji, ale podziwiam Cię. Podziwiam Cię naprawdę, że pomimo tych wszystkich przeszkód Ty dajesz radę. A tak w ogóle? Tak w ogóle to jakoś tak ładnie dzisiaj wyglądasz. Tak promiennie, niby jesień, a ty... Fajnie, fajnie, aż miło patrzeć. No i... A te rzęsy? Dobre, jaki to tusz? Bez tuszu. Sztosy! Cześć! A tobie co jest dzisiaj? Wyglądasz, jakbyś nie spała. Wyglądasz, jakbyś była chora. A nie! Ty po prostu nie masz makijażu. <laughs> Naprawdę mówię ci, ogarnij się, bo on cię zostawi. Już cię zostawił? <laughs> Przykro mi, przykro mi naprawdę. Ale dołożyłaś do tego swoją cegiełkę. On chce laskę, wiesz, przebojową. Nie chce matki Polki. Co z tego, że urodziłeś mu piątkę dzieci? Musisz o siebie dbać. Kanony są jasne. Popatrz na laski na ulicy. Każda wygląda tak samo. Tylko ty masz z tym problem. Naprawdę ogarnij się dla swojego dobra, bo żadnego faceta sobie nie znajdziesz. Halo, halo, tu jestem. Pamiętasz o tym, co do ciebie mówiłam? Ten test z myszą miał dać ci do myślenia. Dlaczego ty komplementy traktujesz mniej serio niż krytykę? Jak ktoś ci daje komplementy, to ty dyskretnie się wycofujesz. Albo po prostu mówisz, <laughs> dziękuję, nie no, przestań. Ale jak ktoś cię krytykuje, to zaczynasz robić taką wewnętrzną analizę. I ta analiza nie ma końca. I analizujesz już, jak ktoś ci to mówi, analizujesz, jak masz spać, analizujesz tydzień później. Analizujesz, bo myślisz, że ta osoba zna ciebie lepiej niż ty sama siebie i analizujesz dlatego, że myślisz, że ta osoba ma prawo w ogóle ingerować w twoje życie lub dawać takie rady. Wierzysz jakiejś myszce z bajki? No i to jest właśnie problem. Przestań. Przestań bardziej serio traktować krytykę niż komplementy. Zrób selekcję myszek, czyli zrób selekcję osób, którymi się otaczasz. Niektóre z tych osób przeżyły ani nie połowę tego, co ty, a śmią dawać ci dobre rady. Dobre rady najczęściej dają ludzie, którzy sami nie radzą sobie ze swoim życiem. Wpisują się w jakiś kanon idealnej myszki i myślą, że tak jest dobrze. Wpisują się w ten kanon Bo mają milion kompleksów i takimi dobrymi radami wiercącymi chcą sobie poprawić humor. Twoim kosztem. Dlatego ty musisz otaczać się ludźmi, którzy w ciebie wierzą, którzy chcą twojego dobra, którzy umieją cię wysłuchać w potrzebie i którzy są, bo ty jesteś. I takich ludzi masz słuchać. Masz słuchać ich rad, masz przyjmować ich komplementy, masz też dawać im komplementy i dawać siebie, dawać swoją obecność, dawać swoją poradę. Masz po prostu zrozumieć, że jesteś wartościową babką, że jesteś wyjątkowa i że nie musisz wpisywać się w żadne kanony. A facet, jeżeli jest ci pisany, jeżeli ma równo pod sufitem, to doceni to, jaki skarb sobie znalazł i doceni po prostu całą ciebie.